To wygląda jak ktoś, jakby ktoś to robił do paintballa sobie. Zobaczcie sobie, widzowie. To w ogóle jakieś... Co to było? Hotel, jakiś biurowiec. Chyba nie działający. Tym bardziej jak się patrzy. U. No tu am amunicja. Siemanko, z tej strony DawidekExplorator. E, dziś jesteśmy na...
Opuszczonym zakładzie produkcyjno-handlowo-usługowym.
No, sami słyszeliście, za długa nazwa. Niestety ten rower po prostu tak zniszczony jest. Przeze mnie trochę. O, widzę już kurde tego. Musiałem trochę podjechać sobie. Eee. Uuu, ej, to jest duże w cholerę. No, tu są trzy, chyba cztery budynki ogromne. No. Yo, ale to jest ogromne. Auta już nie ma. O, a tu śmierdzi. Takim tym. To wyciągnę tą lampę. Głośniki, no nie wyposażenie jest. Tu jakieś papiery. W cholerę papierów. Jaki nie wiem, czy się zagłębiał w to, w te papiery. Bo też czasu nie mam. Tutaj mamy y, od telewizora. Nie będę się tu zagłębiał w tych, w tych papierach tam, nie? Wow. To nieźle. Co tu ktoś sobie robił do paintballa, czy? To wygląda jak ktoś, jakby ktoś to robił do paintballa sobie. Zobaczcie sobie, widzowie. Zobaczcie. No tak wygląda, jakby do paintballa sobie robię. A Seba to gdzie? Ty! Idziesz czy czekasz przy rowerach? Nie wiem, no jak chcesz, no daj. No to zostaw ten mój rower na chwilę. Bo ja to szybko zrobię. A to bardziej chodzi o to, że...
Ale duże to. I tu jakieś wyposażenie w stylu od aut. A nie wiem, czy tu jeszcze zrobił tu paintballa, czy co? Nie wiem, tak to wygląda, jakby ktoś od paintballa sobie tu robił. No bo jakieś te tory albo jakiś tor, no zobaczcie sobie sami. Sobie tu fotę zrobię. Teraz. Jedziemy zaraz do tych większych, co ktoś tor do paintballa robił. O. Tu jakieś półki. Creepy bardziej samemu, nie? Taki inaczej, inny klimat, jak jest ktoś, a, jest, a jesteś sam, nie? Saba mówi... Nie wiem, wchodzić? Może później. Um, Seba mówił tutaj, że, że może ktoś tu być, no. W sumie nie dziwię się, bo po tym. Seba tam został na, na tym, ale to jest ogromne. Ja myślałem, że to jest będzie małe, a tu widzicie, jakie to jest duże. Nie. Serio. Chyba tam na początku powinien być. No, może zaraz po niego pójdę, co nie? Bo... O, patrzcie. Zawaliło się tu. Już ten... W ogóle chciałem wam powiedzieć właśnie, że to też wygląda fajnie. E... No ale to co mam powiedzieć, no. Niszczeje to i to bardzo. O, jakieś wyposażenie mini. Czy to można nazwać wyposażeniem? No chyba tak. Hm. Też będę robił tutaj fotę. Idę po tego Sebę w sumie, bo łazi, łazi pająk znowu. Przywalone. Co jest?
Tu się dzieje.
W ogóle to niszczy, tam ta, tak samo się zapadło na samym końcu.
Wiem.
A.
Tam.
Masakra. No. Nieźle.
To był hotel, nie? Coś jeszcze?
O, został komin.
Ale stoi nadal? Nie, stał. O. Stał.
Wyrąbali go. Wycie, wycięli go po prostu.
Jak? Co ty gadasz?
On był ze stali.
Hmm.
Chodź, bierz rower, tam pójdziemy.
Spoko. W ogóle jakiś długopis. Obiekt jest w ogóle cały teren jest ogromny. Więc dlatego potrzebuję tutaj Sebę. Bo nie chcę się łazić, bo i szukać jakichś specy specjalnie, szukać czegoś po prostu.
Tam był
A. No ja przeszłem tutaj. A, no widzę. Tu był komin, widzowie.
Co? Co to masz wejście środku?
A. No to staję sobie, postawię tu rower. A z tego co mówi Seba, to w ogóle jakieś... Co to było?
Nie, hotel,
Hotel, jakiś biurowiec. A jak było, to musimy stwierdzić to sami. No bo sam nie wiem, co to było. No coś, o patrzcie, ładowarka. No coś w tym stylu, hotel, biurowiec może być. Biurowiec bardziej. Albo hotel? Chyba hotel. Patrzcie, tu jest wyposażenie jakieś. Takie... Patrzcie. Patrzcie to. No coś w stylu hotelu biurowca. Tak szczerze to chyba był hotel, bo w biurowcu aż tak dużo e, tych krzeseł, tych rzeczy nie było, więc tak zgaduję. Hmm. Też nie będę wchodził do poszczególnych miejsc, nie? Jak nie ma to sensu, więc no bardziej hotel mi się wydaje niż biurowiec. Nie. No, zobaczymy. No, możecie napisać w komentarzach, co to było.
U, teren ruchu elektrycznego zamknięty, niepoziom wstęp wzbroniony. No to nie wiem, brać, możemy wziąć za Seba. Nie wiem, czy to był Seba, czy ktoś. Spadające klucze jakby. Tu już byłem. To tyle? Um. Chcę to jak najszybciej, bo czasu nie masz, tak nie? Też tak. No, bo tutaj było do tej elektrowni. Alarm. Chyba nie działający.
Chyba nie, ale ty, on trochę taki nowszy jest. Ale nie, czekaj, to jest ta sama firma? Ziemowit pisze?
Nie, tutaj alarm, security coś, a tu Justus.
O! Ale tu jest Ziemowit na pewno.
No ale z taką, taką ruinę. No, bądźmy sobie szczerzy.
Ale widzisz, jak się wali.
No tutaj byłem w tym budynku, no.
Nie ma czego.
No nie ma, jak było czujki, to jakbym tu był, to coś mi się włączyło coś, nie? Albo po prostu może były czujki i zapadło się i bum. Tyle było. Nie wiem, właśnie widzę tu, że to jest dalej. To lecimy, nie?
Tu stało auto.
Gdzie? No. Zaraz sprawdzimy, czy... O kurna. No, to tyle by było z tego auta.
A tam stała wieża.
A to czerwone to jest, tak?
No.
Tak zardzewiałe? O kurde. Ty. Zobaczcie sobie. Tak, to jest to czerwone, bo tu widać. Ja pierdziu. To był jakiś prysznic.
Dalej lecimy tam. Coś jak na tej wojskowej. A, co do e, jednostki wojskowej. Muszę tam wrócić, nie mam kiedy po prostu, ale jak będzie okazja, to tam wbiję. To kończę, bo no kiedyś próbowałem już wcześniej, no ale coś tam się po prostu nie udawało i się wkurzałem po prostu i zrezygnowałem. Więc też wow, co jest? Spalone. No klimat nieziemski. Tym bardziej jak się patrzy. U. No tu am amunicja. Jezu, chyba wiem co to jest, ale no. Chyba wiszą te. Lepiej żeby nie wisiały, bo są do wisi... Nie, to po prostu to chyba nie wiszą te, bo były rozwalone. Nie, ale patrzcie w ogóle. Wisiały chyba, nie? Ale po, po te spłonięcia, ja pierdzielę. Powalone. Powalone coś takiego. Zrobię parę fotek i mogę się zwijać stąd. Powoli. Ale nie, tam creepy jest już, nie? Bo to spalone to czarne. Ja, myśl ja myślałem, że tam są wisielce, nie? Ja walę. Tam dalej są dwa. Seba mówi, że przyjechali tu jakichś dwóch chłopaków. E, nie wiem, zobaczymy co on myślisz o tym. Tam dalej na dwóch budynkach. Może tylko przyszli przyjechać, zobaczyć. A może... Aha.
Ty możesz wejść jak chcesz.
No. No tutaj raczej bez sensu.
No to tu co się tutaj stało?
Spalone zostało.
No jak chcesz, to sobie przejść, tam jest tylko stadnina, nie?
Tutaj.
Mhm.
I co to... O! Chodź se zobacz. Ma... Nie wiem no. Nie wiem, na razie tu te ruina, chłopie. Ja nie idę raczej. Zobacz sobie. To jeszcze i tyle.
Co?
No. Zgaduję, że tak nie było.
Nie.
No właśnie.
Mi się wydaje, że oni, że ktoś tu podpalał ciągle. Wiesz? Bo popatrz, nagle kurwa spalone. Może nawet jakiś ludzie, nawet oni. Patrz, i nagle jak nas zobaczyli, z- patrz, pojechali.
Mhm.
Może oni chcieli tu spalić, faktycznie. Nie wiem, nie wiem, tyle chyba, nie?
Tyle.
O to to było tyle z tego urbexu. My widzimy się na kolejnym siemano.